Drodzy Państwo, kiedy nie ma zakrytej całkiem tej twarzy, wielokrotnie kiedy panowie walczą, to aj, ładne trafienie teraz. Widzieliście dwa podwójne uderzenia w dół, potem od razu ręka powędrowała do góry i ładny cios osadzony w kapalin przeciwnika.
Teraz są wyjścia z grupy.
A, takie, moi drodzy.
I chyba znowu zrobimy trzy grupy.
Tu był sztych, tu była jakaś łycha. Także, moi drodzy, walczą dalej. Jest trafienie w kapalin.
Czyli kto? Przemek z Lipowca, tak? Kazycha.
Taki płas, jak to się nazywa.
Taki obraz.
No są, drodzy Państwo, takie właśnie te wszystkie ruchy troszeczkę na pograniczu jakiegoś takiego pchnięcia. Tego sędziowie nie biorą pod uwagę.
Tak myślę, co tu zrobić.
I znów takie za tarczą, ale to taki cios nic by nie zrobił przeciwnikowi.
Aby liść poszedł w powietrze.
O, i tutaj już ta siła była odpowiednia. Stop, koniec walki.